Siemanko, z tej strony nikt inny jak wasz Misfi. Witam was na moim nowym kanale. Dzisiaj postaram się dla was wygrać w iście halloweenowym stylu, a mianowicie będę używać tylko rzeczy wprowadzonych do gry z okazji tego święta. Jeśli lubicie takie serie, będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli strzelicie tu łapkę w górę oraz subika, jeśli jesteście tu pierwszy raz. Ja już dłużej nie przedłużam i życzę miłego oglądania. Na dobry początek wszystkich pozdrawiam, życzę miłego dnia i fajnie, że tu jesteście. Ja kieruję się na ruiny i będę szukać fantastycznych halloweenowych przedmiotów. Gra będzie dosyć ciężka, bo gram bez pompy. Do tego leci tutaj jedynie 25 osób. Razy dwa, bo jeszcze przecież ich duchy. No i tworzy się taka mega ciężka gra i nie wiem, czy to jest w ogóle wykonalne to, co chcę zrobić. Fajnie właśnie, że ty się tak uderzyłeś. Panu już podziękujemy. W ten sposób zdobywamy naszą pierwszą broń. W sumie wolę kuszę. Gdzie jest moja kusza, widzowie? Ja poproszę kuszę, kuszę. Dobra, troszeczkę mocno. Bo bez kuszy to będzie problem. Dobra? Kolega właśnie pożegnał się. Ale nic nie miał. O nie. Nie widział mnie. My potrzebujemy tego pana. Nie. Dobra, mamy dwie rakietnice. To nie jest wcale głupi pomysł. Takie combo komuś dać? Ja bym chciał tylko więcej leczenia na przykład. Dobra. Jest kusza! Tylko leczenie mało strasznie. A czemu dobrze to zrobiłeś? Wręcz idealnie. Ja chyba na razie odejdę, bo tam jest teraz taka teksańska masakra piłą mechaniczną, że wcale mi się tam nie spieszy. Polecimy sobie po miotłę i wrócimy tutaj z Kewikiem, mam taką nadzieję. Zebraliśmy to, co mieliśmy zebrać. Nie licząc Tomigana, został jeszcze Tomigan, ale jak dobrze pójdzie, to w późniejszym etapie gry go znajdziemy. Miotłę mamy tutaj, także let's go after miotła, czyli idziemy po miotełkę. 3 fragi. W ogóle nic nie mówię, ale ile minęło? 3 minuty gry, zginęło 72 osoby, z czego mamy 20 duchów. Nie wiem, co oni zrobili w tej grze, ale to chyba jest dosyć dziwne, że 70% serwera ginie w 3 minuty. Ale jak to lubi.
My musimy wygrać gierkę w stylu Halloween. Oj, fajnie, to nikogo nie było. Te domki wiedźm są naprawdę fajne. Mamy naszą kozacką miotełkę i do tego kewika. Według mnie jak to zbierzemy, to będzie można iść fragować śmiało. Dawaj mi te cuksy. O nie. O nie! Tam ktoś był. Przejechał sobie kulturalnie. A jeszcze cukierki? Dziękuję, dziękuję. Fantastycznie. Mamy prawie... To lecimy. Gdzie lecimy? Chyba z powrotem. Trzeba znaleźć Tomigana. Nie możemy go zostawić w cudzych dłoniach. 13 osób w grze. No troszeczkę przesadzają chyba. Przecież ja ledwo zacząłem na dobrą sprawę, a tu już nikogo nie ma. 100 osób ląduje na wyspie. 90% serwera już nie ma. Dobra, nie będę marnował tej miotły, ona się przyda, gdyby ktoś miał mnie zabić przypadkiem. Zobaczymy, czy został ślad po tym miganie gdzieś. Na pewno pozbieramy rakiety, to jeszcze rakiety możemy znaleźć zapewne. Jak strzelam, ale nabroili tutaj potki. Ale tu cisza, co tu się wydarzyło? Oj, nawet boty nie zostały tutaj, wszystko wyjaśnili. Duża potka, ale ona mi się nie przyda. Wejdę sobie na górę. Z nadzieją, że leżą jakieś rakiety gdzieś, ale chyba jednak tylko 6 rakiet. Albo 5. Nie. Nawet nie 5. 4, przepraszam. O nie, duchy. O nie. One też używają to i to ja? O nie. Uciekamy. Dostał duszek, się przestraszył. Dobra. Nie wiem, gdzie on jest.
Weź aptekę.
Gdzieś sobie uciekł. Czemu mi nie poleciała ta rakieta, droga halo?
O.
Już mam tylko jedną. W tym wypadku wezmę sobie to. No fajnie, jakbyś trafił. Opluło mnie to normalnie. Już? Ciężka sprawa będzie w ogóle bez tego Tomigana. Bez rakiet. Fajnie, fajnie. No, hop! Co to za Wolverine? Jaki wielki on był. Dostał 50. Oj, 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 kolejny Wolverine zginął. Ohoho! Jak nie szkoda. No nie, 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 koledzy, my uciekamy. Tomiganu niestety nie było. Czy w tym samochodzie jakaś zjawa siedzi, że on jest taki, jaki jest? Nie, chyba nie, ale fajnie wygląda to autko. W sumie nie wiem, czy ta bandażownica to nie będzie najgorszy pomysł. Zamiast impulsów, nie mam leczenia żadnego. Siema, misfi, nic z tego, dzisiaj się nie wyleczysz. No, kolega chciał nam ciut przeszkodzić. O nie. Ty jeszcze mnie przejedzie, wariat, no. Trafił mnie? Ciężka sprawa. Zastanawiam się, czy ten zrzut to nie jest głupi pomysł.
Weź go rakietę.
Dobra, ładnie trafione za 50. Tak o. Fajnie, że ta kusza nie niszczy budowli. To jest jej minus chyba. No.
Ja wam nie życzę źle, ale moglibyście właśnie zginąć. O, 1. 7-5. Nie wiem, który to wyskoczył. O, jejku! Ale unlucky gościu, co? Ciekawe, ile ma leczenia jeszcze. Nie widzi mnie. Co stanie tak? Oj, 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 oj. Pechuncio z tą kuszą. Au, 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 au. Jeszcze mnie zabolało to, kolego. Czy ja właściwie skończyłem gierkę? Potki. Kurde. 50. Oj, chyba leży. Adamski 03 TTV. Oj, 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 pozdrawiamy panie Adamski. No i mamy to. Dziękuję pięknie za oglądanie. Jeśli dotarliście do tego momentu, będę naprawdę wdzięczny, jeżeli strzelicie tutaj łapę w górę, suba, jeśli jeszcze go nie macie. Dziękuję wam pięknie za oglądanko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!